Został tylko jeden zakładnik albo dwóch.
No jeden powinien zostać.
Pościg mam jeden, nie mogę teraz rozmawiać.
Kieruję się El Rancho Boulevard, kierunek południowy.
Podjechałem biały dino.
Zjeżdżamy na Alhambra Heights, kierunek zachodni. Carson Avenue, kierunek zachodni cały czas.
Potrącili motocyklistę, napadano na pojazd, kod żółty.
Będziemy przejeżdżać koło Bank Arena, Dutch London Street. Pojazd zawraca, pojazd kieruje się niepoprawnym pasem ruchu. Aktualnie Davis Avenue, kierunek zachodni. Kieruje się niepoprawnym pasem ruchu.
Ja cię opuścił. dziesięć dwa jeden samo z tobą sobie pościg.
Pojazd jeździ obok, no, obok stanowiska, kieruje się kierunek północny, aktualnie Alta Street.
Dwa.
Powoli będziemy mijać budowę. Aktualnie Sunrise Avenue.
Los Santos sześć D P, zatrzymaj pojazd, poddaj się i tak nie masz szans.
Obejmuję łysy.
Kierunek północny, Palomino Avenue.
Zatrzymaj się, póki masz szansę. Zatrzymaj się, obywatelu.
Aktualnie północny Archer Avenue. Kierunek północny cały czas. Będziemy mijać powoli Bank Pacific. Kierunek zachodni, Spanish Avenue.
Obywatelu, zatrzymaj pojazd, twoja ostatnia szansa na mniejszy wyrok.
Mijamy skręt z broniami aktualnie Los Lagunas Boulevard. Kierunek zachodni. Kieruje się cały czas prawym pasem ruchu, jeździ brawurowo. Wjeżdżamy do Whittier Freeway. Kierunek zachodni. Wjeżdżamy do autostrady. Aktualnie północny Rockford Drive. Kierunek wschodni. Potem mijamy czerwony parking. Aktualnie Vespucci Boulevard. Północny. Pojazd wjeżdża na autostradę, Whittier Freeway, e, Olympic Freeway, kierunek wschodni. Wjechał na niepełny pas ruchu. Porusza się pod kolą cały czas Olympic Freeway, kierunek wschodni.
Przepuść się na jedną lewą stroną. Przyjmuję.
Cały czas Olympic Freeway w kierunku południowym. Pojazd wjechał na czerwony parking.
Wychodzicie z podniesionymi rękoma, nic nie robicie głupiego. Wychodzicie z podniesionymi rękoma, ręce w górze, obaj. Obaj wysiadacie, podniesione ręce. Nie ruszacie się. Druga osoba tak samo. Ręce w górze, nie ruszasz się.
Odwracasz ręce.
Ręce w górze.
Osoba z bagażnika również wychodzi.
Odwracasz
Stoicie, nie ruszacie się, celuję do was.
się. Lewa, prawa.
Z bagażnika wychodzi w tym momencie.
Też lewa,
Żadnych głupich ruchów, lewa, prawa. Sprawdźcie bagażnik, przejmijcie. Ten, który zakuwał, zabiera jednego, drugiego zabiera drugi funkcjonariusz, który jest przy mnie, przy Camaro. Zabierasz drugiego i przeszukujesz i zajmujesz się nim.
prawa.
Hmm. Sprawdź bagażnik.